Hej moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest piątek i jest godzina 12:25. Ja dopiero zjadłam śniadanie. Ja w ogóle wstałam dzisiaj, aż wstyd się przyznać, o 11:30. Obudziłam się o 11:30, bo wstałam trochę później. Ale wczoraj był czwartek i wczoraj teoretycznie powinnam mieć wolne, ale jak mnie obserwujecie <laughs> na Insta, to wiecie, że wczoraj było otwarcie największego TK Maxx w Polsce bodajże, a w każdym razie na pewno najwyższego, ponieważ trzypiętrowego. I co chciałam powiedzieć? No i stwierdziłyśmy z Klaudią, że pójdziemy, otwarcie było o 9:00, że wyjdziemy o 8:00, bo będzie dużo ludzi, więc wstałam o 6:30, a dla mnie wstanie o 6:30 to jest po prostu totalny koszmar i od razu mam cały dzień już potem zepsuty. No ale poszłyśmy, jakie tam były reakcje nasze, to pewnie wiecie z Instagrama, a jak nie, to pewnie potem Wam opowiem. Co kupiłam, też potem Wam pokażę. No i wróciłam pełna w sumie energii, aż to było dla mnie troszeczkę dziwne, ale zrobiłam gołąbki po meksykańsku, no i trochę się z tym pobawiłam, bo zeszło mi, zanim się ugotowały. Także właśnie to była pierwsza rzecz. Potem wzięłam się za wysprzątanie, po prostu cifem przeleciałam wszystko, wszystko, cały pokój, całą łazienkę, wysprzątałam podłogi, wymyłam, no wszystko zrobiłam, także też mi trochę zeszło, bo chyba tak no ze 3 godziny sprzątałam, słuchajcie, tak porządnie, nawet więcej może. Potem od razu poćwiczyłam, więc prawie była 18, słuchajcie. Poszłam się kąpać, jadłam kolację, wzięłam się za całą szafę, ponieważ w szafie miałam taki bałagan. Wysprzątałam szafę, miałam jeszcze poprasować i zdjąć pranie z kaloryfera w łazience, ale tego nie zrobiłam, więc to czeka na mnie dzisiaj, ale prasowanie i zdjęcie prania to już po prostu pikuś w porównaniu do wczorajszego dnia i padłam dosłownie. Obejrzałam jeszcze film Split i padłam. No mówię Wam, jak kawka po prostu, obudziłam się, ale jestem taka, czuję się taka pełna, wiecie, pełna życia, także no super, no po wczorajszym dniu, ale mam już wszystko wysprzątane i tak się cieszę, w ogóle lubicie takie, wiecie, takie uczucie, że już dzisiaj nie musicie praktycznie zrobić nic, słuchajcie, muszę dzisiaj tylko wyjść na zakupy, bo nawet chleba w domu nie mam, wynieść śmieci, które mam za drzwiami, bo zostawiłam na jutro i tak naprawdę wszystko już dzisiaj jest zrobione, tylko tam prasowanie, ale to jest, wiecie, pikuś. No i co chciałam Wam powiedzieć, bo ostatnio mówiłam Wam, że mnie tak mocno wysypało, słuchajcie, i myślałam, że to przed miesiączką, ale to nie przed miesiączką, a tylko po tym drugim zabiegu kwasami, słuchajcie, wysypało mnie mocno. I co mi pomogło najbardziej, słuchajcie, pomógł mi ten krem z kwasami z Charming Rose, z Shiny Boxa. Tutaj mam akurat próbkę i to jest Charming Rose, właśnie krem z kwasami. I ja go już kilka razy używałam, ale wczoraj go użyłam i przedwczoraj go użyłam na te takie moje mocne krosty, takie mocno zakroszczoną twarz, że tak powiem. I wtedy mi naprawdę najbardziej pomógł, więc bardzo, bardzo Wam polecam.
Jeszcze raz pokażę, tak on wygląda, tylko to jest próbka, chociaż tą próbkę już używam sporo i cały czas ją mam, co prawda już się kończy, ale naprawdę ją dosyć długo mam i bardzo, bardzo spodobał mi się ten krem i żaden krem na mnie nie działał tak, jak właśnie po tym wysypie takim po kwasach. Naprawdę, naprawdę super. No i teraz mam dużo, dużo przebarwień. Ale to już nie jest problemem, właśnie gorzej jak są to takie aktywne krostki, a to były takie krostki, takie potówki, po prostu wszędzie mi się one robiły. Więc tak, słuchajcie, ja idę kończyć pić herbatę, idę się ogarniać, bo już prawie w pół do pierwszej, więc muszę się pomalować, bo będę chciała dzisiaj wyjść na te zakupy. Szaro na dworzu, buro i ponuro, także pogoda nie zachęca. Ale witam Was w nowym vlogu i mam nadzieję, że cieszycie się, że go dzisiaj nagrywam.
Że dużo z Was nie wyobraża sobie, jak ja funkcjonuję i jak robię zakupy, ale ja tak właśnie wyglądam, słuchajcie, na zakupach, czyli z jednej strony torebka, z drugiej strony torba z zakupami i słuchajcie, jeszcze w jednej ręce trzymam obiad, także tak wygląda Sylwia na zakupach. I powiem Wam, że to jest okropne, ponieważ w sumie może nawet nie okropne, bo z torebką jeszcze jest mi okej, bo jakoś tak nie chwieję się w jedną stronę, ale męczę się przy tym <laughs> trochę. Ale tak właśnie funkcjonuje i wiem, że to jest dziwne, ponieważ dużo osób wtedy, mimo tego, że ogólnie dużo osób na mnie zwraca uwagę na mieście i to nie ze względu jakichś takich urodowych, powiedzmy sobie, ale ze względu na to, że jeżdżę na wózku i chodzę z zakupami, a jak jeszcze mam na jednej stronie torbę, ja to zauważyłam, na drugiej stronie torbę, to po prostu ludzie czasami no tak się dosłownie patrzą i dzisiaj jak wracałam z zakupami, to szli panowie i wcale nie byli tacy starzy, słuchajcie, bo nie mieli po 70 lat, tylko byli po 40 i jeden do drugiego mówi: cwaniara, nie? No, także właśnie tak dzisiaj. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, znaczy tutaj na pewno Wam nie pokazywałam, ale na Instagramie w ogóle fryzura to jest przez wiatr. Masakra. Pokazywałam Wam na Instagramie, ale nie pokazywałam Wam tutaj na żywo mojej torebki z Parfois, także torebka z Parfois prezentuje się tak, ale jestem zziajana. Robiłam wczoraj te... Prawie mi spadła siatka, słuchajcie. Słuchajcie, położę ją na podłodze. Robiłam wczoraj te gołąbki, ale dzisiaj jest post, więc ryba. Więc zaszłam jeszcze od razu, ale mi jest gorąco w tym swetrze, zaszłam od razu jeszcze do baru. I słuchajcie, tutaj obok mojego budynku, ja Wam kiedyś pokażę, czekaj, zobaczę, czy mam ostrość, w ogóle tak mówię, ale jestem zziajana i szybko po prostu się staram to powiedzieć.
U nas tutaj przy akademiku jak gdyby jest taki zjazd w dół i ten jest szlaban i praktycznie ten szlaban zajmuje praktycznie cały ten zjazd w dół i ja muszę jechać tak boczkiem, a tam jest, żebyście wy zobaczyły, dziewczyny i chłopaki, jaki tam jest chodnik na tym właśnie zjeździe, w ogóle cały parking i cały ten zjazd do góry, żeby wyjść z akademika, jest dosłownie taki, że jakby się kółko gdzieś na tym zjeździe zaczepiło, to ja bym chyba lutnęła do przodu, jak Boga kocham, a to jest dosyć stromy zjazd. I słuchajcie, jak gdyby ja zawsze boczkiem sobie jadę, mam taką wyświechtaną drogę jak gdyby, boczkiem sobie zawsze jadę, tam mam no taką upodobaną właśnie sobie drogę, najbezpieczniejszą dla mnie. I słuchajcie, tutaj jest ta moja droga, a tutaj na górze już na równi ustał wielki bus, który stoi, bo obok naszego akademika jest wyburzana, nie wiem, czy to jest elektrociepłownia, czy jakiś taki zakład energetyki, coś takiego. No i stoi i obok niego stoi facet, słuchajcie. I ja musiałam w ogóle kombinować, po jakichś takich górach wielkich bokiem zjeżdżać, żeby na ten swój bok przejechać, bo ten samochód tam stał. I tak się bałam, słuchajcie, z tymi zakupami, ale no nawet nie chyba nie potraficie sobie wyobrazić, jak ja się bałam, no bo niech coś mi się stanie, niech ten wózek się przewróci. No Boże kochany, tam jest naprawdę bardzo, bardzo nierówno, a na dodatek stromo, bo pal licho jakby było prosto i byłoby nierówno, to jeszcze bym wykombinowała. Ale ja musiałam wykombinować tak, żeby się nie wypieprzyć, kurde. I stoi ten facet, ja do niego mówię, ale ten samochód, żeście mówię, zaparkowali ten samochód. A on się stoi i się tak patrzy. I nic nie powiedział. I się tak stoi patrzy. Ja mówię, ludzie kochani, już nic nie mówię, zjechałam po prostu, ale uwierzcie mi, że jak dalej będzie ten samochód stał, to ja to załatwię, bo ja nie będę ryzykować, kurde, żebym ja się wypieprzyła, bo nikt mi za to nie zapłaci, ani za to, co mi się stanie, ani co się wózkowi stanie. Także właśnie tak, rozpakowuję teraz zakupy, znowu przy Was. Dzisiaj jest piątek, a że piątek, weekendu początek, to oczywiście jemy prażynki. Jakie prażynki lubi Sylwia najbardziej? Bekonowe. Co jeszcze kupiłam, słuchajcie, nie było brzoskwiń, a tak strasznie chciałam kupić brzoskwinie. Kupiłam dwa jogurty Alpro, bo tak myślę, że do wyjazdu spoko. Kupiłam 3 banany. Kupiłam soczek Kapi, bo ostatnio piję nałogowo. Kupiłam kolę, ponieważ do prażynek obowiązkowa jest kola. I słuchajcie, nic więcej nie kupiłam takiego. Kupiłam bułki z ziarnami, ale to nie są takie jak z tego z Carrefoura, ale spoko, ładnie pachną i kupiłam chleb. No, także to są wszystkie moje zakupy na dzisiaj. I co jeszcze? No i tylko jeszcze ten obiad kupiłam po drodze, także nie jest jakoś ich za dużo. Potem jeszcze jak się trochę ogarnę, zjem obiad, to pokażę Wam te zakupy z TK Maxa. Tak więc mówię Wam dzisiaj Uff, aż się zgrzałam, powiem Wam. Niby wiatr jest okropny, ale aż mi się gorąco zrobiło. Idę jeść, bo już jest 15 po 15. Ale tak myślałam, że wyjdę o 14. W ogóle zrobiłam live na Instagramie, jak się maluję i Wy często i bardzo dużo do mnie piszecie, że bardzo lubicie, jak robię live'y na Instagramie, a nie wiem, czy Wam mówiłam tutaj, chyba nie, że ja nie mogłam zrobić live'a na Instagramie, ale słuchajcie, zgłosiłam problem, po prostu nacisnęłam zgłoś problem do Instagrama, napisałam, że nie mam tej relacji na żywo i słuchajcie, dzień później, w nocy, już późno w nocy, bo chyba była 12 w nocy, pojawiła mi się ta ikonka na żywo i mogłam po prostu prowadzić normalnie relację, więc jestem w szoku, że Instagram tak szybko zadziałał, więc brawa i podziękowania dla Instagrama. No, patrzę na te moje zakupy, na jeden z zakupów z TK Maxa i jestem tak zachwycona nim, ale jak tylko zjem, to Wam właśnie rozpakuję rzeczy i pokażę, co kupiłam. Nie było tego dużo, bo jestem przed wypłatą, ale zamierzam w przyszłym tygodniu iść na takie, może nie większe, no ale takie, no jeszcze dodatkowe zakupy, o tak bym powiedziała.
Pokażę Wam tutaj na półce, co prawda nie wygląda to jakoś ładnie, no ale wiecie, jakie tutaj są meble w akademiku. I chcę Wam pokazać rzeczy, które kupiłam w TK Maxie. To jest jedyna rzecz, której nie kupiłam w TK Maxie i o tej chcę Wam najpierw powiedzieć. A mianowicie dostałam ostatnio ten suchy szampon w Shiny Boxie. Mój szampon teraz się skończył, słuchajcie, z Batiste, a wiecie, że ja jestem wierna, wierna naprawdę Batiste bardzo, bardzo. Ale powiem Wam, że ten Got to Be naprawdę, ale to naprawdę mnie zaskoczył. Przede wszystkim ma cudowny zapach i dużo ładniejszy od Batiste. I te włosy nie są takie jak papier, bo po Batiste są bardzo ładne włosy. Ja lubię bardzo Batiste, zresztą kupuję często, praktycznie 2 razy w miesiącu. Ale ten po Got to Be daje takie, jakby włosy naprawdę były po myciu świeżo i nawet w dotyku, a po Batiste są one troszeczkę takie jak papier i czuć, że wiecie, czujecie, że chcecie zmyć już ten szampon wieczorem, więc spróbujcie koniecznie ten Got to Be. Ja mam w domu jeszcze jedną taką próbkę, to jest 100 ml, ale na pewno sobie kupię i to właśnie chyba ten zapach. I co kupiłam w TK Maxie? Skusiłam się na świeczkę, ponieważ jak wiecie, ja mam w domu tę półkę i tak naprawdę i za toaletką, czyli nad łóżkiem i nad toaletką i one są puste. I ja tam chciałam świeczki trzymać. Ja już miałam świeczki, ale mi się wypaliły z Yankee Candle. I tutaj jest świeczka z DW Home, która jest bardzo, ale to bardzo ładna. Jest po prostu zapach jest cudowny, słuchajcie. Pachnie tak słodko, muszę powąchać jeszcze raz.
No po prostu zapach ma cudowny, troszeczkę jak guma balonowa, coś takiego z perfumami, no nie wiem, ale w każdym razie zapach jest taki bardzo nietuzinkowy, bym powiedziała. I kosztowała 16,99, więc bardzo Wam polecam tę świeczkę i jak mój tata przyjdzie, to namówię go, żeby mi kupił jeszcze co najmniej ze dwie, bo jeszcze jest green tea, więc na pewno sobie kupię te świeczki, tym bardziej, że ja już z DW Home, jak nie wiem, czy Wam przed chwilą mówiłam, miałam już świeczkę i bardzo sobie chwalę. I tutaj mam z Rata & Co. Nie wiem, jak to się czyta, ale to jest krem pod oczy z nasionami chia. Tutaj jest olejek migdałowy, tutaj są praktycznie same olejki, słuchajcie, w tym kremie. I zapłaciłam za niego, zaraz Wam pokażę, 34,99, a pełna wersja to jest 30 ml, kosztuje 116 zł, a pełna wersja to 100 ml. Powiem Wam, że 30 ml na krem pod oczy to i tak jest bardzo dużo. Ja ten swój z Ren miałam 15 ml i kosztował 200 zł, a to jest 30 ml i kosztuje, słuchajcie, 35 zł. I ja mówiłam Wam na live'ie mówię, nie pachnie ten krem, a tutaj z boku, za chwilę Wam pokażę, jest napisane, jak widzicie, że jest wolny od zapachów, czyli jest bezzapachowy i w ciemnym pojemniczku, czyli utrzymuje te swoje takie składniki odżywcze i jest taki bardzo, bardzo gęsty. Także bardzo się cieszę z zakupów, bo szczególnie do TK Maxa szłam po krem pod oczy i mi się udało go kupić. I chciałam Wam jeszcze pokazać, że na mojej stronie facebookowej Sylwia Guzowska Makeup, zresztą widzicie, jest do wygrania, są do wygrania tak naprawdę kosmetyki. I tutaj jest odżywka do rzęs Lash Volution, która była dostępna w Shiny Boxie. Ona kosztuje 80 zł. Papka do cery trądzikowej, gąbeczka Gloss i maseczka z Bielendy Microdermabrazja. Więc zapraszam Was serdecznie na Sylwia Guzowska Makeup. Tutaj niewiele trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, a naprawdę bardzo mało osób bierze udział, bo 29, bo tak naprawdę ten mój Facebook troszeczkę w sumie umiera śmiercią naturalną, więc tutaj, aby rozgłośnić, abyście miały szansę wziąć udział w konkursie i być może wygrać, to właśnie Wam tutaj mówię i serdecznie Was zapraszam do tego konkursu.
Zjadłam już obiad. Tam widzicie mój statyw, którego nie zawsze używam, bo chciałam Wam przed chwilą pokazać to, co kupiłam w TK Maxie, więc zdjęłam go ze statywu. Idę wynieść obiad do śmietnika, bo, a czy no w sensie to pudełko, wiecie, po obiedzie, żeby mi tutaj nie leżało, bo też nie zostawiam, nie wkładam tutaj do tego mojego śmietnika, żeby nie zawalało miejsca, żeby też nie śmierdziało potem jedzeniem.
I idę do pani portierki, wezmę sobie sok pomarańczowy i u niej wypiję, troszeczkę pogadamy. Dzisiaj piątek, to wiecie. Jest czas, poćwiczę później, poprasuję też później wieczorem, włączę sobie jakiś film na przykład. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Zapomniałam Wam powiedzieć, że jak wychodziłam z Galaxy, właśnie z centrum handlowego, nie, jak wchodziłam do Galaxy, słuchajcie, to już wiedziałam po prostu, widziałam, że stały tam cyganki. Ja nie jestem jakoś uprzedzona do innych kultur, do innych narodowości, ale powiem Wam, że tak ostrożnie przechodziłam i już czułam po prostu, że na mnie patrzą i zastanawiałam się, czy czekają, czy w sensie są normalne takie, wiecie, bo cygani dla mnie się różnią. Na przykład jedni są tacy, że no po prostu czekają, stoją sobie tam, rozmawiają, a inni stoją po to, żeby od kogoś coś wyżulić, żeby coś chcieć albo coś takiego. I one stały w takich kolorowych kreacjach, słuchajcie. I już czułam, że się na mnie patrzą, no bo wiecie, widzą dziewczynę na wózku, pomyśli, że jakaś może głupia, może się da zrobić, słuchajcie, no bo tak często takie są stereotypy, że osoby na wózkach są na przykład, mają coś nie tak z głową, są upośledzone po prostu, więc no tego ciężko się wyzbyć. No i od razu na mnie spojrzały, słuchajcie, ja już wiedziałam, o co chodzi i już szły w moim kierunku. Ja dałam, wiecie, w długą, przyspieszyłam i bum, do środka, do tego centrum handlowego. Także naprawdę nie lubię cyganów, nie lubię tej ich natarczywości, tego, że ciągle coś chcą, że kojarzą mi się z oszustami. No tak mi się po prostu kojarzą. Ja oczywiście mam na osiedlu i mieszkają u nas cygani i są naprawdę bardzo w porządku, ale oni się jak gdyby dzielą i szczerze mówiąc zawsze jak gdzieś tam są, to czuję się taka troszeczkę zagrożona, tak jak gdybym mogła tak powiedzieć. No dajcie znać, co Wy w ogóle o tym myślicie. No jakoś dzisiaj ta sytuacja, no mówiłam, od razu po prostu ciągnęły w moją stronę, przysięgam i to ze 4, więc od razu mówię Wam, pojechałam i znikłam im z drogi, jak już wychodziłam, to ich nie było. Dobra, nie gadam, bo tak będę gadać, gadać i nic w końcu nie zrobię. Idę wyrzucić to i idę do pani portierki pogadać i akurat w tym czasie, jak mnie nie będzie, to podładuję sobie baterię i pewnie jeszcze wieczorem się do Was odezwę. Ja za chwilę idę ćwiczyć, słuchajcie. Jest wpół do szóstej i ten vlog dzisiaj będzie taki wyjątkowo króciutki, ale chciałam Wam pokazać po prostu te takie najważniejsze rzeczy, czyli tę moją nową torebkę, która wisi tam, ale pewnie jej i tak nie widać, bo tak trochę się jak gdyby przekręciła. Tam jeszcze jest reklamówka, słuchajcie, bo wczoraj sprzątałam w szafie i mam chyba dwie pary spodni do oddania do PCK, ale dzisiaj szłam taka, wiecie, na zakupy opancerzona, bo tutaj ta torebka niebieska, tutaj moja torebka, jeszcze śmieci wynosiłam, także dzisiaj już nie wyniosłam, ale jutro chyba wyniosę.
I co Wam jeszcze chciałam pokazać, bo wiem i pewnie Wy też pamiętacie, że polecałam Wam ten krem z Vianka, taki nawilżający. I słuchajcie, to jest krem, który był jednym z lepszych kremów, który super nadawał się dla cery suchej i normalnej, na pewno. Na mojej też ładnie błyszczał, ale słuchajcie, po nim mi się tak buzia przetłuszczała, nie zapychał mnie w ogóle. To był jeden z moim zdaniem z lepszych kremów, ale makijaż mi wytrzymał na nim 2 godziny i naprawdę źle już potem wyglądał. Jak jeszcze nadeszły takie cieplejsze dni, to totalna klapa i wróciłam już do tego i tamten krem oddałam Klaudii, bo Klaudia ma taką buzię dosyć normalną w stronę suchej, o tak. I kupiłam sobie krem już wcześniej, z miesiąc temu chyba, tylko leżał nienapoczęty, z Tołpy i słuchajcie, to jest, tutaj nie ma napisane, ale na pudełku było napisane nowa formuła i on ma już, ten krem ma już taki inny zapach, bo tamten był taki troszeczkę śmierdzący, ta stara formuła. Ten ma już ładniejszy, aczkolwiek jest to troszeczkę taki sztuczny zapach, ale nie jest też już taki lepiący, bardzo, bardzo szybko się wchłania i słuchajcie, tu jest napisane, że ogranicza wydzielanie sebum o 44%, zmniejsza pory o 37% i matuje do 8 godzin. I może nie tyle co matuje do 8 godzin, ale słuchajcie, naprawdę moja buzia jest teraz, no jest prawie 18, a malowałam się o godzinie 12, o 13? O 13 się malowałam, czyli 5 godzin prawie. I naprawdę jest w dobrym stanie, a po tamtym kremie niestety z Vianka, no po 2 godzinach to była masakra, mi po prostu się z twarzy czułam, że lało, więc bardzo, bardzo Wam polecam te kremy z Tołpy, jeżeli macie problem z błyszczeniem, bo to jest jedyny krem moim zdaniem dla takich cer, które się bardzo, bardzo mocno błyszczą. No i tak, tyle Wam dzisiaj chciałam powiedzieć w sumie. Idę ćwiczyć, potem jeszcze muszę głowę umyć, ale powiem Wam, że tak lubię. Wiem, że tutaj tak nie wygląda za bardzo, ale te włosy są takie ładne po tym suchym szamponie, że nie mogę się na nie napatrzeć, więc no bardzo, bardzo. I teraz chyba się przerzucę na ten Got to Be i Wam też polecam, żebyście go sobie kupiły. I pamiętajcie, żeby zajrzeć tam do konkursu na Sylwia Guzowska Makeup na Facebooku, żeby wziąć udział, bo to naprawdę fajny konkurs, a ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa!